Teraz tak, czy coś byśmy dostali łaskawie z Górnego Śląska?
Nic, tylko to, co jest tu.
A Dolny Śląsk też nie?
No absolutnie.
Dobra.
Był niemiecki.
Małopolskie województwo byłoby w Polsce?
Nie.
No co pierdolisz?
Znaczy małopolskie by było, tylko Śląsk Cieszyński by nie był polski.
No.
To jest jasne.
Dobra, okej. Jedziemy wyżej. Tam jest, co to mamy za to zielone województwo? Co tam jest napisane?
Opolskie?
Nie. To jest co to? Częstochowa? Co to jest? Kielce? Co to jest? Nie widać tego napisu pierdolonego?
Słuchajcie, to bym musiał zerknąć na mapę. Co to jest?
No kurwa, no Kielce jebane, kurwa i inne polskie miasta do kurwy nędzy, nie znacie Polski?
Czyli COP.
No, no, dalej.
No ale to trzeba przygotowywać wcześniej.
Warszawa jest? Co tam jest? To niebieskie co to jest? To jest Łódź? Łódź.
To jest łódzkie.
Byłaby w Polsce?
Byłaby.
Byłaby. Warszawskie byłoby w Polsce?
Tak, no to oczywiste.
Dobra. Prusy Wschodnie.
Całe niemieckie.
Czyli Ruscy by sobie wzięli, bo dostali je w prezencie od Churchilla.
Prawdopodobnie, bo oni mają teraz 30% tylko.
Takie. Dobra. To niebieskie w prawo. Co to jest?
No, Podlaski.
No to jeszcze częściowo polskie.
Jak częściowo?
Zresztą trzeba też sprawdzić, ja nie pamiętam.
Na linii kurwa Curzona, tak?
No linia Curzona, ale poczekaj, poczekaj.
Tak i koniec kurwa! To sobie odpierdolcie nożem ten kawałek Polski.
Patrzcie, to wszystko, to wszystko, to wszystko, to wszystko.
A gdzieś...